Hej, hej, witajcie w kolejnym odcinku Assassin's Creed Unity. Oczywiście witam was razem z Arno. Jak pamiętacie, w poprzednim odcinku, dość krótkim odcinku,
Arno, hello.
no, wykonaliśmy ostatnią misję treningową. Właśnie wychodzimy z bazy asasynów, naszej bazy głównej i naszym zadaniem będzie zabicie zabójcy pana de la Sierre. To chyba Wiktin się nazywał, czy jakoś tak. Oj. Okej. Musiałem się doczytać. Stąd ten problem. Tutaj po naszej prawej stronie mamy powóz do DLC. Zaś tutaj mamy z powrotem do Wersalu. Coś sprawdzę. Dobrze jest. Okej. Musiałem tutaj sprawdzić coś. A tutaj mamy Café Theatre. Arno otrzymał pod swą opiekę Café Theatre. Stary lokal służący asasynom jako komórka wywiadowcza. Obejrzyj budynek i sprawdź, jak przywrócić jego dawną świetność. To jest też jedna misja z misji głównych, ale nie fabularnej do końca. Jednak to też jest ważne.
Something I can help you with?
What is this place?
It connects to the sanctuary. Less flashy than the Sainte-Chapelle entrance, but we own the building. Used to be part of our intelligence network. But the place has fallen on hard times.
How can I help?
I'll keep an ear out for any opportunities that come up. You might also speak to the intendant about renovating the building itself.
I'm not exactly flush with coin just now.
Any revenues the cafe generates are yours to do with as you see fit. The money is deposited in the chest in the study, and the more improvements you make...
The more revenue.
Quite. You might also find that expanding our reach into other districts will pay dividends.
Merci.
Oui, oui, merci. Na pewno weźmiemy to pod uwagę. No tam są, dobra. Się szybko przejdziemy.
Dobrze. Ile dostaliśmy? O, 23. Dobrze. A to puchar to ta skrzynia, tak? Dobrze. Tutaj mamy zagadkę Nostradamusa. A tam nie wiem co to. Sprawdźmy. Takie zapoznanie się i opisane co tu mamy. Dobrze, niech będzie. Warto się dowiedzieć. Co to jeszcze mamy? Pokój Arno. Na pewno tu wejdziemy, bo wiem, że za to jest osiągnięcie. O, fajnie. Strój Edwarda już mam, żeby nie było. Wypadło mi ze skrzynki nowicjuszowskiej. Dosyć dużo tutaj jest tego wszystkiego. O, tu mamy zbroję Thomasa de Carneillona. Jeśli pamiętacie, to już można rozpoznać, że to jest zbroja tego asasyna, który ukradł relikty. I trafiły one do asasynów. Bo templariusze tego dobrze nie ukryli. A może i ukryli. Tutaj mamy listy od Elise. No zobaczmy.
Paris, September 23rd, 1788. Dear Arno, I never thought I could be so bored in Paris. Can you imagine it? The greatest city in the world, and here I am, stuck in endless lectures from dawn to dusk. It's worse than that winter we spent in Strasbourg.
Po niemiecku.
Do you remember? When it snowed for a week straight, and we couldn't leave the house, and all the books in the library were in German.
Jeśli za szybko czytam, to możecie sobie oczywiście zatrzymać.
<laughs> We convinced that cook the house was haunted by some young Frankish prince. And the poor man refused to leave his kitchen without a rosary in one hand and a Bible in the other. I miss those days.
To jeszcze
The things I'm learning from Father's friends are...
był list,
Well, I wish I could tell you about them.
gdy pan de la Sierre, czyli jej ojciec, żył.
Someday, perhaps. But not now. And not like this. But still, I find myself missing those days. Missing home. Missing you. Next time Father comes to Paris, you must persuade him to bring you along. I remain always your Elise.
Bo już się pokłóciliśmy. Dobra, Arno, skończ. Poczytamy jeszcze innym razem. Mamy go.
Vraie nuée de moineaux.
Jeszcze jedno zadanie w tłumie. I mamy zrobione. Mamy zrobioną następną nagrodę. No i gdzie ta trofka? Nie ma. Może w tym odcinku dla odmiany zajmiemy się trochę czymś innym. Przynajmniej spróbujemy.
It seems some royalist fanatics called Les Actes des Apôtres are on a book-burning spree.
Dobrze. Zrobimy to.
Many rare manuscripts are in danger.
W tym odcinku pomożemy kawiarni de Theatre.
Meet my contact at Place Dauphine and save what you can. We'll find them a good home here.
Lecimy. Uuu, daleko jest.
Hey!
No mamy tam... Jest tu. Sobie pomożemy, teleportując się. I zdążymy więcej coś zrobić niż tylko to. Kolejną misję fabularną zrobimy już w kolejnym odcinku. Ciekawe, kiedy będzie kolejny patch optymalizacyjny Asasyna. Czy w ogóle będzie? Mam nadzieję, że te materiały, które są, wam się podobają. Aj. Mój komputer zaczyna wariować i ścina. Szybko sobie zejdziemy. Już zbliżamy się do informatora, także.
Ah, now this is a fortunate coincidence.
Jej się nie udało. Trudno. Oddasz nam pani apteczkę? Oddam. Dobrze.
Seigneur, mais que se passe-t-il donc?
Także już rozmawiamy z informatorką. Się okazało.
Thank God you're here. They burned most of Monsieur Deschamps' library already. Please save what you can.
Niestety strażnicy się przyczepili. Jedno zrobione.
Mamy drugie. Mamy trzecie. Myślę, że warto to odreperować całe te Café Theatre, że będziemy mieć z tego dodatkowe pieniądze. No to już było mówione. I będzie nas stać na lepsze uzbrojenie. Oczywiście kontynuuj. Powinien tu zrobić punkt synchronizacyjny. Możemy się tutaj? Możemy. To z tego skorzystamy. Odcinki, jak już mówiłem, będą jakoś tak do około 20 minut lub troszkę więcej. Nie chcę dochodzić za bardzo do 30 minut, gdyż to się dłużej wrzuca i renderuje. Dlatego będzie tak. Polecę szybko do punktu synchronizacyjnego. Tutaj potem. Arno, nie tak. Zły. Czasem Arno nas nie słucha. Zapewne to ta wieża. Nie zaznaczyłem sobie na mapie, więc może strzelać. No ale to na pewno ta wieża. Będziemy musieli przejść jeszcze na drugą stronę. No to wychodzi. Teraz złapiemy szybko tego złodzieja. Zobaczymy, co dostaniemy. Mamy go. A jednak tu jest. Dobra. Tym lepiej. A nie, wtedy nie wiem, co dostałem. Zobaczę na odcinku. A jeśli nie zobaczę, to pewnie dostałem pieniążki.
No, Arno, lecisz. Paryż wygląda naprawdę świetnie. Ta mgła pomiędzy miastem, między tymi budynkami, fajnie, świetnie. Szybko zabici, świetnie. Te skrzynki zbiorę potem i spróbuję otworzyć. Teraz spróbuję, jeszcze coś spróbuję zrobić, aby odcinek był jednak troszkę dłuższy. Mam nadzieję, że się wyrobię. Jak już się nie wyrobię, to trudno. No, mamy już tutaj trochę ludzi. Sala klubowa. O, cutscenka, spoko.
Welcome to the Assassin Clubhouse, monsieur.
I assume these quarters aren't open to the public.
No, indeed. This is a private clubhouse for our brother and sister assassins.
Because belonging to just one secret society is passé.
Certain missions are too much for any one assassin to take on alone. In those instances, many prefer to work with the same team consistently. You develop a sense of each other's strengths and weaknesses, an understanding of what each will do in a crisis. Keeping a club makes it easier to organize such teams.
I suppose that's better than rousting whoever happens to be on hand.
Quite so.
No, fajna, krótka cutscenka. To ja już własny klub stworzyłem, do którego oczywiście możecie dołączyć. Wystarczy, że podacie mi swoje niki i możemy grać razem.
Jest 50 wolnych miejsc. Oprócz mnie to oczywiście jest ich 49. Także śmiało czekam na wasze niki.
Must follow his conscience in keeping with his obeisance to God.
Może nawet te wspólne granie nagram.
The former director of finance, Jacques Necker, who resigned last September, has quit France.
Dobra, widzę, że nie zdążymy już zrobić kolejnej misji. To też pozwiedzamy sobie dalej Cafe de Theatre. Nie wiem, czy dalej, czy dobrze to wymawiam, czy nie. Zobaczmy, czy już się coś uzbierało. Hehe. Nie. Dopiero za 3 minuty. Mówi się trudno. No to co jest? Moje kontakty, dobrze. Tu mamy chyba nagrody nasze. Galerię pamiątek. Otóż to. Z trybu jednoosobowego. Zobaczmy, co tu mam. Młoty kowalskie. Kiedy? Dwa młoty. Przecież ja nic nie ukradłem jeszcze. Stąd. Takiego. Aha. 2 na 12? Nie wiem. Co tu mamy? Aha. Dobrze. A co to za zbroja? Nowa zbroja. Aha. Możemy się po prostu przy niej przebrać. Dobrze. No gdzie jest ta sala moich zbroi? No dobra, jeszcze zbrojownia.
Here for a fight, monsieur.
Come again.
A training match, that is. An assassin can never be too well prepared.
Isn't our mandate to work in the shadows? Stay undetected and all that?
Call this the fallback option. Better to practice here in safety than pick a fight with ruffians in the streets. No?
Touché.
Już wielu ubiliśmy. No zrobimy sobie jeden trening z nim. Zobaczymy, jak to będzie.
A, to takie coś. No to nie.
Shaping up to be a beautiful day.
Tu nie chcesz patrzeć, no dobrze. Pokój Arno, no ale gdzie jest? Gdzie są wszystkie zbroje moje? No i chyba tego nie znajdę dzisiaj.
Bonjour, monsieur. I hope you slept well.
No już 23 minuty. Także to koniec chyba zwiedzania. I zapewne widzimy się jutro. Nie wiem, o której będę to wrzucał dalej. To się zastanowię.
Come with me. The Brotherhood needs you.
Ale ja nie chcę. <laughs> Może kiedy indziej. Czekam na was, ludziska. Także to by było na tyle. Mówi dla was Wilczus. Na razie.